Dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór. <laughs> Dobry wieczór, dobry wieczór. Czekam, aż się zejdziecie, aż dostaniecie informację, że ja tutaj coś prowadzę na żywo. Dla niektórych pewnie to będzie ogromne zaskoczenie, <clears throat> bo mnie dawno nie było. Mm. No dobra, czekamy, czekamy. Ktoś już jest, ktoś mnie widzi. Dobry wieczór, dobry wieczór. Dobry wieczór. Cześć, cześć, cześć. Witam Was, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj już Instagram jest, Facebook już też widzę, że ktoś wpada. Dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać, bo to jest jakby najważniejsze w całej naszej komunikacji, bo ja mówię tylko do Was, macham do Was. <laughs> Serduszka są, super. <clears throat> Dobry wieczór. Mogłabym powiedzieć po latach, ale po paru miesiącach tak naprawdę. Troszeczkę się wycofałam, jeśli chodzi o prowadzenie live'ów, bo nie czułam się po prostu na siłach. Ale już wracam z takim, że tak powiem, energią i impetem, bo wróciłam trochę do zdrowia, już jest wszystko ze mną w porządku. Cześć, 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 witam. O, jakieś nawet powiadomienia dostaję tutaj głośne, przepraszam za nie. E, słuchajcie, dzisiaj weźmiemy, dzisiaj weźmiemy na paletę, tutaj na tapet bajki magiczne, które miały premierę w listopadzie. I tak naprawdę te wszystkie tutaj dzisiejsze moje słowa powinny być kierowane do Was w listopadzie, kiedy e-book miał premierę. <clears throat> Ale zaczniemy od początku, czyli ja się Wam przedstawię, większość mnie zna, większość wie, kim jestem, ale są osoby tutaj nowe i te osoby, do których dojdzie jakby w jakiś sposób ten a tutaj mój live, mogą nie wiedzieć, kim ja jestem i dlaczego ja tak się tutaj wysławiam. Nazywam się Barbara Grzymkowska-Blok. Witam Was bardzo serdecznie w moim pisarskim świecie. Zapraszam Was dzisiaj na live dotyczący bajek magicznych dla kobiet. Jest to e-book, który wydałam w listopadzie, specjalnie dla, skierowany jest on do kobiet, ale wiem już od paru osób, że mężczyźni również po niego sięgają, oczywiście dzięki, dzięki kobietom, dzięki swoim kobietom. No, także chciałabym Wam trochę opowiedzieć o tym, dlaczego ten e-book powstał, co to są magiczne bajki, co to jest za wizja moja i jaka była misja tychże, tychże bajek. E, powiem tak, um, Zeszły rok, nie tylko dla mnie, ale myślę, że dla wszystkich był bardzo mocno wyczerpujący i tak naprawdę nie przynosił niczego dobrego. I kiedy w styczniu planowałam sobie ten rok, zapisałam sobie mm, w kalendarzu, że oczywiście w zeszłym roku napiszę powieść kolejną, bo przecież powinnam. Um, ale oczywiście nic z tego nie wyszło, nic z tego nie wyszło, bo przyszła totalna blokada pisarska, powstawały felietony, powstawały teksty do różnych miejsc i jakby nie było pomysłu na tą powieść, nie było pomysłu na to, żeby cokolwiek napisać sensownego, a ja nie lubię i nie piszę do szuflady, dlatego mm, nic nie pisałam takiego, co by było ważniejsze właśnie oprócz tekstów na media społecznościowe czy felietonów. I miałam z tym ogromny problem, nie było to dla mnie, nie było to dla mnie dobre, ja się martwiłam, co to będzie. No taki właśnie chyba każdy twórca ma taki moment, w którym chciałby dać swoim czytelnikom coś ważnego, a tak naprawdę nie ma z czego, z pustego się nie wydobędzie. Ja, ja po malowanym życiu długo do siebie dochodziłam, żeby, żeby po mojej drugiej książce, żeby cokolwiek innego stworzyć. I tak do, było do kwietnia. W kwietniu przyszła piękna wiosna. Co to takie powiadomienia cały czas? <laughs> Przyszła wiosna i pewnego wieczoru mm, mój mąż zawołał mnie, mówi: Basia, Basia, chodź szybko, szybko, chodź szybko, szybko. No to pędem biegnę do tego mojego męża, a centralnie w naszym ogrodzie mamy gości. To oczywiście, dobry wieczór Jenko, dobry wieczór. W naszym ogrodzie goście, latający goście. Goście, którzy zrobili bardzo duże zamieszanie, bo my staliśmy po prostu w, w ciężkim szoku, ale to były dwie sowy. To były piękne dwie sowy, był już zachód słońca, wieczór, wiosna, ciepło, drzewa już miały pąki. I te dwie sowy odtańczyły przed nami taniec, taki taniec miłości. My staliśmy w oknach, potem wybiegliśmy na taras i chcieliśmy je po prostu obserwować. I przez kolejne dwa wieczory te sowy przylatywały, aczkolwiek już nie było takiego, takich emocji między nimi. One po prostu sobie przelatywały nad naszymi głowami, tak jakby nam witając się z nami i odlatując. One mieszkają nieopodal nas, u sąsiadów, do tej pory czasami słychać pohukiwania, ale już ich nie widać. <clears throat> Tam są ogromne drzewa i one w tych szczytach tych drzew po prostu tam mieszkają.
I to było tak ogromne dla mnie przeżycie, yy, takie wyzwolenie też. Yy, zastanawiałam się cały czas, co to może oznaczać, co może oznaczać to spotkanie, tak nieoczywiste. Ja mieszkam w mieście, mieszkam w środku miasta i jakby dziwne było dla mnie takie spotkanie. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że te sowy mieszkają u, u moich sąsiadów, tak. I zaczęłam szukać. Zaczęłam szukać też w, wśród różnych treści internetowych, ale też i książek. Zastanawiałam się, co to może być. No i sowa, sowa, sowa przyniosła nam zmianę. No, dobry wieczór, Monika. Ja tutaj specjalnie dla Moniki jestem w koszuli. Nie wiem, czy widać. Monika, jestem w koszuli. Monika będzie wiedziała, o co chodzi. <clears throat> I słuchajcie, po prostu następnego wieczoru sobie siedziałam po tym spotkaniu i tak sobie myślałam, szukałam. No i wyszło, że sowa przynosi tak naprawdę w dzisiejszych czasach, jest symbolem zmiany, symbolem czegoś nowego. I zastanawiałam się, co dalej. Dlaczego ja nie mogę pisać? Może coś, może coś nowego faktycznie ta sowa przyniesie. I przyniosła. Nie wiem, może z tydzień później, parę dni później usiadłam i napisałam pierwszą bajkę magiczną e, dla kobiet. Pierwszą magiczną w moim życiu treść, która zawierała elementy magiczne. Może nie tyle magiczne w sensie różdżki i, i jakichś zaklęć czy czegoś takiego. Natomiast faktycznie to było takie, takie, no, taki, taka wena. Taka wena. Ja bałam się pokazać ten tekst komukolwiek. Um, trochę wydawało mi się to dziwne, jeśli chodzi o moją osobę, że ja taki tekst byłam w ogóle w stanie napisać. Um, później, jak już skończyłam, dopracowałam, dopieściłam, wysłałam do kilku moich takich czytelniczek, które zawsze, zawsze ze mną są i zawsze mnie wspierają od, od początku mojej drogi pisarskiej. I okazało się, że ten tekst, dobry wieczór, dobry wieczór Kasiu, że ten tekst jest całkiem taki emocjonalny, że ten tekst jest taki ciekawy i że można coś z nim zrobić. I ja się ucieszyłam. No nie powiem, jeżeli pisze moja czytelniczka, która zna Osobistą wojnę, która zna Malowane życie i to są obydwie książki zupełnie inne niż ten tekst. Ta proza jest zupełnie inna niż to, co ja napisałam. I moje czytelniczki to odbierają pozytywnie. To stwierdziłam, że chyba właśnie nastąpił jakiś przełom, jeśli chodzi o moje pisanie i, mia- i pomyślałam, że pociągnę ten temat dalej. I tak y, zadzwoniłam do mojej korektorki, do pani Eli. Pozdrawiam panią Elę. Ela się teraz pewnie dobrze bawi na jakiejś wystawie albo w teatrze, albo w kinie.
I zadzwoniłam do Elki i mówię: Ela, ja bym chciała napisać takich bajek kilka, może nawet kilkanaście. Mam taką potrzebę. I ona mówi do mnie: pisz. Po prostu pisz. Jak masz taką potrzebę, to pisz. I powiedziała mi to dokładnie, co ja powtarzam osobom, z którymi nawiązuję jakąś współpracę, które marzą o swoim pisaniu. Jeżeli e, rodzi się coś w tobie, to po prostu przelej to na papier. I ja tak zaczęłam. Od spotkania z sowami, a później było parę innych jeszcze spotkań, przyszła wiosna i widziałam sarnę, widziałam różne inne dziwne zwierzęta lub dziwne zwierzęta przychodziły już do mnie później też w moich snach, bo tak po prostu nakręciłam się na, na te bajki ze zwierzętami. Tak sobie wymyśliłam, że głównym, głównymi bohaterkami będą właśnie <clears throat> tutaj samice. I tak powstało dwanaście bajek. dwanaście bajek magicznych. A żeby nie było prosto, no bo napisać takie teksty, schować je do szuflady, no i wena została wyczerpana. Żeby nie było tak prosto, ja sobie wymyśliłam, że ja to zrobię właśnie w postaci e-booka, ponieważ yy, chciałabym to robić etapami i drugą, kolejną część napisać później, kiedy przejdę przez jakieś swoje kolejne etapy życiowe. Bo wtedy będzie widać różnicę postrzegania tego, jak ja postrzegam spotkanie ze zwierzętami. Później wymyśliłam sobie, że skoro już to opublikuję, to chciałabym, żeby to dawało wartość moim czytelniczkom. I wymyśliłam, że będą to takie hmm, specjalne bajki, które, ho, ho, które, które mogą, nie wiem jak to wyłączyć, słuchajcie, bo jakieś powiadomienia mi przychodzą. Które po prostu dadzą Wam wartość taką, żeby móc poszperać w sobie, móc trochę poporządkować, poukładać pewne rzeczy. Wymyśliłam, że te bajki są jak takie karty mocy, ponieważ pisanie ich przez te trzy miesiące od pierwszego, od pierwszego tekstu bardzo uporządkowało moje myślenie. Moje myślenie o sobie, moje myślenie o kobietach dookoła mnie. I otworzyło mi bardzo dużo takich momentów, w których, no powiem szczerze, nigdy, nigdy nie zaglądałam. Mimo tego, że dużo pracuję ze sobą, dużo szperam, to jakby te bajki, to skierowanie się na samice, na, na, zwie, na zwierzęta i na cechy tych zwierząt i na jakby sposób myślenia o świecie zwierząt Bardzo dało mi takiego, taki, takiego oczyszczenia. Patrzyłam na, na kobiety, próbowałam znaleźć w nich cechy właśnie tych samic, o których pisałam. Można by było też powiedzieć, że posegregowałam kobiety, z którymi żyję wokół, ale tak właśnie nie było. Nie dopasowałam bezpośrednio jakiejś osoby do danej, do danej, do danego zwierzęcia, do, do danej bohaterki tej bajki. Jak już powstały te teksty i wymyśliłam sobie ich misję, ich cel, wysłałam też te teksty do Aliny Adamowicz i poprosiłam ją jako, jako kobietę, która prowadzi Akademię Pozytywnych Kobiet, o to, żeby została patronem moich bajek. I to było dla mnie ogromne wyzwanie, ponieważ Alina jest osobą, która <clears throat> pracuje z kobietami i doskonale wie, cześć, cześć Martuś, doskonale wie, czego one potrzebują i czy one potrzebują takich tekstów, czy, czy my jako kobiety dwudziestego pierwszego wieku potrzebujemy tekstów, które jakby abstrahują od naszej rzeczywistości, czy w ogóle magia, magia codzienności jest w jakikolwiek sposób dostrzegana przez nas. Ala przeczytała moje teksty i powiedziała mi, to jest bardzo dobre, to jest właśnie do pracy ze sobą, do pracy z kobietami. I wtedy to był to dla mnie ogromny, ogromny, ogromna radość. Ja się strasznie ucieszyłam, że jakby to, co napisałam, spełniło takie oczekiwania tych, tej osoby, która, która pracuje na co dzień z kobietami. Um, no i tak poszło, poszło, takiego odbicia, tak. No i tak poszło po prostu to do korektorki i w sumie wiele, wiele miesięcy później to dopiero wyszło, bo w czerwcu, końcem czerwca wysłałam to do Eli. Później zaczęły się wakacje, były problemy z okładką, były problemy jak to zrobić, jak to wydać i tak dalej. No ale jak już Ela to wzięła sobie na warsztat i, i, i zaczęła nad tym pracować, to dla mnie ten czas już tak szybko zleciał, że, że wyszły bajki. Więc jak czytać bajki? Słuchajcie, jeżeli ktoś już ma e-booka, wiem, że są tutaj osoby, które mają e-booka mojego, Magiczne Bajki, to bajki możecie czytać tak naprawdę hmm, jak chcecie i kiedy chcecie, bo ich zadaniem jest jakby wyciągnąć z Was to, co w danym momencie jest najlepsze. To są jak karty mocy, to są teksty jak karty mocy. Czyli jeżeli dziś wylosujesz, nie wiem, hmm, <laughs> sarnę, dziś wylosujesz klacz, dziś wylosujesz sowę, to właśnie szukaj w tym tekście odbicia swojego, swojej teraźniejszości, swojego dzisiejszego nastroju, swoich dzisiejszych jakby ukierunkowań na zadania, bo my kobiety jesteśmy wielozadaniowe, ale bardzo często zapominamy o sobie. Ja wiem o tym, bo ja to notorycznie mam. Jak już się wbiję w pomaganie, jak już się wbiję w zarządzanie ludźmi moimi, zwłaszcza ludźmi, <clears throat> moją rodziną, to idzie to, idzie to naprawdę, to, a, to wasze, wasze powiadomienia mi tu przychodzą, że dołączacie. Nie wiem, jak to wyłączyć. Dobrze. I jakby, jakby w tym momencie um, możecie naprawdę dużo odnaleźć. Ja odnajduję w swoich tekstach siebie właśnie wtedy, kiedy jest mi najgorzej, kiedy, kiedy, kiedy biorę, kiedy przychodzi do mnie takie zatrzymanie i mówię: hello Baśka, jedziesz po prostu od szóstej trzydzieści, sprzątasz, gotujesz, pierzesz, piszesz teksty dla siebie, dla klientów, pracuję teraz już znowu nad książką, dzieci, dom, przedszkole, mąż, opłaty i w ogóle jakieś inwestycje i dziwne sytuacje, w które się wbijam. I cały czas zapominam o tym, o tym momencie, którym, którym ja powinnam się zastanowić nad sobą, czy ja właśnie idę w tą stronę, którą obrałam sobie parę miesięcy temu. Miałam też taką wizję, że można te bajki czytać na spotkaniach kobiecych, które są, no powiem Wam, w tych, w tych czasach no, mocno ograniczone, tak? A, ale sama wiem, że powstanie warsztat i ja ten warsztat przeprowadzę e, dla kobiet i on będzie stacjonarny i ja się do niego szykuję i będą warsztaty z tymi bajkami, bo wiem, jak bardzo jest um, jakby dobre, pozytywne przepracowanie tekstu na żywo, więc będą warsztaty na pewno, zwłaszcza jeśli będzie druga część, a już się za, za, też chciałabym za nią zabrać w połowie, myślę, roku, bo po roku, po roku przepracować jeszcze raz te teksty i napisać coś nowego, to już będzie dla mnie ogromne wyzwanie. Także zapraszam Was do tego, żeby ewentualnie te teksty właśnie podrzucać innym kobietom, polecać je i rozmawiać z nimi, rozmawiać. Można, można naprawdę dowiedzieć się o swoich koleżankach albo o kobietach, z którymi współpracujemy. Dużo ciekawych rzeczy. Właśnie rzucając temat, który na co dzień jest taki właśnie dwuznaczny, to jest taki, takim odbiciem trochę jakby naszego świata, jakby, jakby tak daleki, a jednak tak bardzo bliski.
No i dzisiaj chciałam Wam przeczytać bajkę, moją ulubioną, bo pierwszą, bo chyba dla mnie najważniejszą, choć e, kiedy wysyłałam kolejne teksty mm, do moich czytelniczek, beta czytelniczek albo do mojej korektorki, no to ona zawsze na przykład Ela mówi, ta bajka najbardziej Ciebie odzwierciedla. I to chyba ze cztery razy się tak powtórzyło i to było takie śmieszne. A jedna z czytelniczek napisała też do mnie, że to jest bardzo ciekawe postrzeganie świata zwierząt. I faktycznie wydaje mi się, że my ten świat zwierząt też trochę tak tylko głaskamy. Tak tylko głaskamy, patrzymy na te zwierzątka, one są takie cudowne, takie kochane i miło nam się je ogląda z zewnątrz, ale nigdy się nie zastanawiamy, w jakich one żyją formacjach, jak one są postrzegane właśnie w stadzie. Chyba tylko wilczyca dzięki Biegnącej z wilkami, książce, która jest fantastyczna, została tak bardzo mocno rozłożona na, na części pierwsze. Natomiast prawda jest taka, że nie tylko wilki żyją w stadach i nie tylko wilki są matkami, nie tylko wilki są kobietami. I jakby to jest, jakby to jest całe sedno tego wszystkiego, że te zwierzęta mają swoje życie, o którym my jakby nie mówimy na co dzień. Dobra, słuchajcie, to ja się nagadałam, <clears throat> a teraz będę Wam czytać. Ja sobie tutaj wydrukowałam swoją, swój e-book, no bo przecież mam dwa telefony zajęte, bo dzisiaj jestem na Facebooku i jestem na Instagramie i to jest dla mnie mój debiut, więc pogratulujcie mi odwagi. <laughs> Mm, tak, na, na Instagramie nie, nie prowadziłam nigdy takiego live'a, na Facebooku w zeszłym roku było ich kilka. No więc sowie pieśni na granicy złotego brzasku. Możecie zamknąć oczy, wyluzować się troszeczkę i posłuchać, jak będę Wam tutaj próbować jakąś grę aktorską może, może nie, zobaczymy. Latać nie będę, ale postaram się Wam ładnie przedstawić tekst, który napisałam. Tylko sobie jeszcze wezmę łyka. Hmm. Martusiu, Ci chciałam tylko powiedzieć, że uwielbiam te kolczyki, bo tutaj jest Marta z nami, która, która te kolczyki mi wysłała. I jestem gotowa. Sowie pieśni na granicy złotego brzasku. Na krawędzi złotego brzasku budzą się wszelkie mary i złudzenia. Wśród drzew chowają się żywe istnienia. Ułuda miesza się z pragnieniem i z cichym westchnieniem nieobecnych. Dziwo goni dziwo, aż złoty brzeg zgaśnie w bezkresie chmur i nastanie ciemna noc. To właśnie w tym czasie życie boli najbardziej.
Poranione palce, obolałe plecy, skostniałe ciało, niedowidzące oczy i zimne serce oczekują odpoczynku. Człowiek chowa się w swojej chacie, rozpala ogień i przygotowuje strawę. Boi się mroku i mar. Boi się tego, czego nie widzi. Boi się tego, co na niego czyha. Wśród drzew jednak nadal toczy się życie. Najciemniejsza, nawet noc dla człowieka jest normalnością dla sów. Gdybyś kiedyś odważyła się na nocną wędrówkę, uważaj, bo na pewno ktoś będzie cię obserwował. Wyciągnięte pióra i spłaszczone ciała, rozchylone źrenice. Bezskutecznie będziesz jej wypatrywać w koronach drzew. Zbyt pięknie jest ubarwiona. Bezszelestnie pokonuje nawet najbardziej zadrzewione obszary. Wśród ludzi czuje się jak ryba w wodzie, nawet jeśli się ich boi. Odkąd pamiętam, jestem sową. Nocne wędrówki nigdy nie stanowiły dla mnie problemu. Ciemności również się nie bałam. Być może dlatego tyle razy do mnie przychodziła. Zbyt wiele razy rozgoszczała się w sercu i w oczach. Spotkaliśmy się w powietrzu. Tylko po to, żeby razem szybować. Tuż po zmroku, skrzydło w skrzydło tańczyliśmy nad polami, a światła domów, w których ludzie gotowali strawę, wytyczały nam szlaki i nadawały kierunek naszym tańcom. Widziani oczami tych, których i my widzimy, byliśmy inni, szaleni i nienasyceni. Łapanie jego wzroku stało się moją pasją, tak jak słuchanie pisków szczęścia. Czasem dziób w dziób odbijaliśmy się od ziemi i kręciliśmy się w koło, coraz wyżej i wyżej. Im wyżej, tym szybciej, im szybciej, tym bardziej zapominaliśmy o naszym przeznaczeniu. Koła w powietrzu, jedno za drugim, wznosiły nas w drogę, ale żadne z nas nie wiedziało, że wkrótce powędrujemy osobno. Dla jednych było to szaleństwem, tańcem miłości, dla innych nieszczęściem. Byliśmy jak ludzka przepowiednia, jak podanie i legenda w jednym. Sowa oznacza nieszczęście. Dwie sowy Tylko nieliczni szukali w nas dobra, tylko nieliczni szukali znaków, to im wysyłałam energię i życzyłam powodzenia. To dla nich byłam przewodniczką mroku i królową nocy. Tylko oni mogli liczyć na mnie, gdy cokolwiek próbowało podgryzać ich szczęście i dobrobyt. Jak latarnia w mroku świeciłam blaskiem, który odbijał się w ich oczach. Kto zobaczył sowę na tle ciemnej nocy, w ciszy zaglądał w swoje serce, bo mądrość i dobroć sowy są zamknięte w ciszy. Pewnego dnia odleciał, tak samo szybko, jak szybko pojawił się w moim życiu. Nie wierzyłam, że to zrobi. Ale był zmianą, był rozwojem. Tylko wtedy pozwalał sobie dosięgać nieba, gdy ja byłam pogrążona w ludzkich historiach, tych bolesnych i dotykających. Kołowałam nad lasem zupełnie sama. Był wszystkim tym, czego się bałam, ukryta w konarach drzew i zasłonięta trawami pól. Tamtego dnia ja stałam się zmianą. Jego odejście stało się dla mnie niczym nowe życie. Nie samotne, nie obce, ale zupełnie nowe. Ech, właśnie. I, i kiedy napisałam ten tekst, pomyślałam, jak wiele kobiet ma poczucie straty i jak wiele z nas z tym poczuciem straty sobie nie radzi. I nie postrzega jej, tej zmiany, jakakolwiek ona by była, czy to jest odejście partnera, rozstania, yy, śmierć, czy to jest zmiana pracy, czy to jest um, choroba. Nie postrzega tej zmiany jako coś dobrego. Nie postrzega jako możliwości rozwoju. A, a przecież tak może być. I dzisiaj nawet y, rozmawiałam o tym um, z jedną z, z czytelniczek, że każda zmiana może być nagrodą za to, co się wydarzyło w naszym życiu. A mam nadzieję, że bajka Wam się podobała. Moje czytanie i moja interpretacja. Jeżeli macie jakieś pytania, chętnie odpowiem. <laughs> Bardzo e, mocny jest ten tekst dla mnie. Bardzo mocno mną e, zawsze targa, ilekroć go czytam. E, widzę w nim bardzo mocno siebie.
Ale też widzę wiele moich koleżanek, wiele moich czytelniczek. Um, macie jakieś pytania? Mam nadzieję. Dajcie znać. E, chciałabym um, zaprosić Was do sklepu po e-book. On jest w maleńkiej cenie siedemnaście złotych. E, to jest liczba magiczna, razem daje ósemkę, też magiczną. E, I chciałabym życzyć Wam grzebania w bajkach magicznych, szukania siebie i znajdowania kotwic, drogowskazów, porad, ale przede wszystkim odnalezienie własnej drogi, siebie. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy wieczór i ściskam Was bardzo mocno. Do zobaczenia. Buziaki. Hmm?